Do całkowitego zaćmienia słońca doszło w Chile. 2 lipca słońce nad północną częścią Atakamy zostało zakryte przez księżyc na ponad 2 minuty. Zjawisko obserwowały tłumy gapiów, nic dziwnego, bowiem jedno z najczystszych miejsc na Ziemi i doskonała pogoda gwarantowały dobrą widoczność i niezapomniane widoki. Ostatni raz zaćmienie słońca obserwowano tu w 1592 roku. Kolejne spodziewane jest w 2165.
Just overwhelmed. I've never experienced something like this. This is incredible. It's <laughs> been the most beautiful moment of this journey, and I really enjoy to be here.
I think you become overwhelmed because even with today's technology, we can't copy that. So I think that's, yeah, just something mystical.
Zaćmienie słońca było widoczne nie tylko dla Chilijczyków i przebywających w Chile turystów. Całe wydarzenie było transmitowane przez NASA. Jeśli chodzi o kalendarz polskich zaćmień, to następne zauważalne nie tylko dla naukowców będzie miało miejsce 12 sierpnia 2026 roku.